Hej wszystkim, tak jak się pewnie domyślacie po tytule, jest to odcinek zapowiadający turniej, który odbędzie się w niedzielę siedemnastego listopada. Będziemy grać, jeśli ostatnio graliście, więc wiecie na pewno jak to będzie przebiegało, ale dla nowych widzów pokazuję. Będziemy grać najpierw w trybie starcia. Starcia na solo. O, czekajcie, wyjdę na chwilę, pokażę wam. Oczywiście w bitwach dla znajomych będziecie grać w bitwach starcia solo, bo ja was podzielę wtedy na grupy. A żeby się zapisać do turnieju, musicie zostawić w komentarzu swój nick, komentarz swoim nickiem. A ja wtedy was poprzydzielam do grup. Oczywiście ja losuję, ja to bardzo losuję te grupy. I czasem widzę, że jedna grupa jest mocniejsza, druga silniejsza, ale to R N G zapowiada. I tak tutaj gramy, że pięć osób z każdej grupy przechodzi dalej. I później, w zależności od ile osób będzie, jeśli będzie dalej więcej niż szesnaście osób, to robimy następną fazę grupową, z której tak samo pięć osób zagra, pięć osób przechodzi dalej. I gdy już zostanie was szesnaście osób, będziecie grać w pojedynkach. Hej, Iga, na chwilę ten. W pojedynkach. Będziecie grać, wybierać sobie trzy postacie w ciemno i będziecie grać w pojedynkach. I w taki sposób rozstrzygniemy zwycięzcę. A dla zwycięzcy oczywiście będzie Karnet Plus. Tylko po tym, co ostatnim turnieju się przekonałem, jest jedna niestety wada tego. Nie wiem, jeśli ktoś z was ma kogoś znajomego z Supercella, czy nie wiem, jakieś wtyki tam ma, to powiedzcie, żeby mi odpisali na maila, bo ja już pisałem do nich, się pytałem z tym, że osobom poniżej szesnastu lat ja nie mogę wysłać yy, nie mogę wysłać karnetu, bo patrzcie, ja już mam dla was kupiony ten karnet, widzicie, już jest kupiony, już tylko czeka. I jest taki problem, że jeśli ktoś nie ma szesnastu lat, to ja nie mogę mu wysłać. A jeśli ktoś ma znajomości Supercella, to może Supercell e, by go odebrał ode mnie i przekazał e, do, e, do was. A jak tam już zaczęli właśnie, bo tutaj w, właśnie klikam. A i oczywiście macie pozdrowienia od Sky i od e, Szymeksa, bo bardzo chcieli być na odcinku. Także ja ich pozdrawiam też i macie pozdrowienia od nich wszyscy.
I właśnie o to chodzi. Jeśli, jeśli chcecie, to zapraszam Was. Niedziela, godzina piętnasta, zaczynamy turniej. A i będziecie, będziemy grać. Oczywiście, kto się nie zdąży zgłosić w, lub nie widział tego filmiku, to jeśli wbije, bo ja pewnie o czternastej się odpalę, czyli od czternastej do piętnastej jeśli wbije, to jeszcze go dopiszę do tych grup. Także zapraszam Was, każdego, zostawcie łapki w górę, dawajcie komentarze z nikami i widzimy się w niedzielę. A dla osób, którzy też lubią Robloxa, to zapraszam Was dzisiaj na streamka o osiemnastej z Robloxa. Będziemy grać w Pets Go. Także widzimy się o osiemnastej.